Za co ty tak właściwie się przebrałeś?
No nie przebrałem się.
I tak nadal wyglądasz strasznie.
Na serio myślicie, że to dobry pomysł chodzić w tych starych kostiumach z przeceny po ulicy?
No.
Tak.
Wyglądamy, jakbyśmy uciekli z psychiatryka.
W twoim przypadku tak było.
Wiecie, że nikt nam nie da cukierków?
Niby dlaczego?
Bo nikt nas nie lubi?
Bo nikt nie obchodzi Halono, w sumie to też. No to kto puka?
Nie ja.
Nie ja.
Nie ja. Nie zrobię tego.
Ale musisz.
A Jezus Maria, precz mi stąd, wy dzieci szatana, szacunku nie macie, w takie zabobony wierzycie. Poczekajcie.
Mówiłem, że nikt tu nie obchodzi Halloween.
Ja myślę, że mieliśmy za straszne kostiumy.
Kto tam? To znowu wy. Wyglądacie debilnie, wiecie o tym.
Wcale nie.
Wyglądamy strasznie.
Poprzednia właścicielka tak się nas przestraszyła, że oblała nas wodą święconą.
Nie mam cukierków.
Dlaczego?
Bo to nie Ameryka, a poza tym nie lubię dzieci, szczególnie was. No dobra, szkoda mi was, może coś znajdę. I mam spleśniałe mandarynki.
O, ja chcę.
Idziemy stąd.
Dlaczego?
Dzieci.
Cukierek i nie psikus, bo poprzednia pani wezwała na nas policję.
Tak się składa, że mam cukierki.
O, dziękujemy. Ale miły pan jako jedyny dał nam cukierki.
A mandarynki?
To nie cukierki.